Ewa Panaś, dzień dobry. Zapraszam na informacje z regionu. Zarzuty dla nożownika.
Dwa zarzuty. Pierwszy to są groźby karalne, kilka gróźb karalnych na przestrzeni lutego i marca kierowanych pod adresem tej dziewczyny, a druga to uszkodzenie ciała.
Problemy z opieką długoterminową.
Za takie środki nie jesteśmy w stanie utrzymać swoich zakładów. Na pewno nie na takim poziomie, jak to jest w tej chwili robione.
15 milionów na wyposażenie przedszkoli.
Te pieniądze są przede wszystkim i w większości, w zdecydowanej większości wydatkowane na sprzęt, środki trwałe, wyposażenie.
O portretach kobiet w Sanoku.
Kobiety nie tylko dzisiaj chcą być matkami, nie tylko chcą zajmować się domem, ale chcą też realizować siebie i to naturalna rzecz.
Krośnieńska prokuratura postawiła zarzuty 20-letniemu mężczyźnie, który ranił nożem swoją znajomą w pierwszym liceum ogólnokształcącym. Prokurator wystąpił do sądu z wnioskiem o areszt dla mężczyzny. Dwudziestolatek będzie odpowiadał za groźby karalne i uszkodzenie ciała. Do zdarzenia doszło na szkolnym korytarzu.
18 marca doszło do tego incydentu w godzinach przedpołudniowych na jednym z korytarzy liceum. Chłopak podszedł do swojej dziewczyny, wszczął z nią awanturę, przewrócił ją i uderzył ją nożem w brzuch. Na szczęście rany okazały się niegroźne.
Policjanci zatrzymali dwudziestolatka w okolicach szkoły. Był trzeźwy.
Przedstawiła mu dwa zarzuty. Pierwszy to są groźby karalne, kilka gróźb karalnych na przestrzeni lutego i marca kierowanych pod adresem tej dziewczyny, a druga to uszkodzenie ciała, które to przestępstwo z uwagi na charakter tych obrażeń jest ścigane z oskarżenia prywatnego, ale ze względu na okoliczności, w jakich doszło do tego czynu, prokurator objął je ściganiem z urzędu i również zarzucono mu ten czyn, uszkodzenie ciała tej dziewczyny.
Prokuratura wystąpiła do krośnieńskiego sądu z wnioskiem o areszt dla mężczyzny. 250 tysięcy mieszkańców Podkarpacia wymaga opieki długoterminowej. Takie są dane Urzędu Statystycznego. O problemach z tym związanych rozmawiano na konferencji w Rzeszowie. Na konferencji zwracano uwagę na problem starzejącego się społeczeństwa oraz wyzwań, które czekają opiekę zdrowia i system ochrony zdrowia.
Dzisiejszy pobyt tutaj tego szerokiego gremium jest dowodem na to, że dostrzegamy potrzebę. Dostrzegamy potrzebę rozmawiania, podejmowania działań usprawniających cały ten zakres opieki długoterminowej. Widzimy wszystkie zmiany demograficzne, widzimy również to, że pozostawienie tych osób bez opieki, pozostawienie tych osób bez jakiegokolwiek wsparcia, no spowoduje, że niestety, ale społeczeństwo może być ocenione negatywnie jako społeczeństwo nieczujące powagi problemu, którym jest stale rosnąca ilość osób niepełnosprawnych.
Pielęgniarska opieka długoterminowa w Polsce funkcjonuje już od kilkunastu lat. W ostatnim czasie wiele mówi się o zmianach, które budzą niepokój. Stawki zaświadczenia zamiast rosnąć, maleją.
Za takie środki nie jesteśmy w stanie utrzymać swoich zakładów. Na pewno nie na takim poziomie, jak to jest w tej chwili robione. Obawiamy się, że może dojść nawet w ogóle do upadku opieki długoterminowej. Zaproponowane stawki w opiece domowej wynosiłyby od 10 do 13,80 za osobę dzień brutto, więc pielęgniarka, no można powiedzieć, za swoją pracę przy pacjencie otrzymałaby niewiele, około 10 zł.
Placówki realizujące pielęgniarską długoterminową opiekę domową obawiają się, że proponowane przez NFZ wyceny świadczeń medycznych mogą wpłynąć na jakość leczenia.
Przecież zakład to są koszty zatrudnienia pracownika, koszty funkcjonowania w ogóle firmy. To nie tylko płaca dla pielęgniarki i takie zakłady muszą funkcjonować w taki sam sposób jak wszystkie inne zakłady pracy, czyli z wszystkimi konsekwencjami. I na pewno tutaj niestety wiele zakładów nie będzie mogło, no nie, to będzie nieopłacalne.
Specjaliści podkreślają, że liczba potrzebujących opieki będzie rosnąć. W tej chwili pielęgniarską długoterminową opieką domową objętych jest w Polsce ponad 40 tysięcy osób.
Na Podkarpaciu mamy na dzień dzisiejszy 48 domów pomocy społecznej, które dysponują ponad 4600 miejsc dla osób, które powinny być umieszczone właśnie w takich jednostkach.
Tymczasem w naszym regionie działają tylko dwa zakłady dla przewlekle chorych w Przeworsku i Łańcucie. Kolejne pieniądze dla podkarpackich przedszkoli, 15 milionów złotych, przekazał Wojewódzki Urząd Pracy gminom, które złożyły wnioski o dofinansowanie. 35 gmin i 12 stowarzyszeń prowadzących szkoły podstawowe wraz z oddziałami przedszkolnymi otrzymało prawie 15 milionów złotych na modernizację 180 oddziałów przedszkolnych mieszczących się w 137 szkołach podstawowych. Do jasielskiej gminy Brzyska trafiło ponad 520 tysięcy.
Dodatkowo jeszcze Zespół Szkół Społecznych z terenu naszej gminy również wnioskował o dofinansowanie. Jako szkoła prowadzona przez stowarzyszenie podpisze już samodzielnie tą dotację. Środki z Wojewódzkiego Urzędu Pracy zostaną przeznaczone przede wszystkim na doposażenie istniejących oddziałów przedszkolnych.
Zawsze występują braki, a chcemy zadbać o tych najmłodszych mieszkańców naszej gminy.
Ogłoszony nabór projektów był odpowiedzią na przyjęte przez Sejm zmiany, które wymagają dostosowania oddziałów przedszkolnych mieszczących się przy szkołach podstawowych.
Udało nam się rzeczywiście tutaj z ministerstwem dograć bardzo ważną rzecz. Te pieniądze wnioskodawcy nie wykorzystują na żadne szkolenia, konferencje, sympozja i tak dalej, które często były tak, że tak powiem, różnie z tym wydatkowaniem tych środków. Te pieniądze są przede wszystkim i w większości, w zdecydowanej większości wydatkowane na sprzęt, środki trwałe, wyposażenie. Co mam na myśli? Przede wszystkim praktycznie każdy wnioskodawca składa na boiska szkolne, place zabaw, jakieś doposażenie, remonty łazienek, remonty budynków.
Wojewódzki Urząd Pracy pozostałe 3 miliony złotych rozdysponuje jeszcze w tym roku, kiedy ogłoszony zostanie kolejny nabór wniosków. W Jaśle odbyła się konferencja poświęcona tworzeniu marki regionalnej i promocji produktów turystycznych. Wzięli w niej udział m.in. przedstawiciele organizacji pozarządowych, turystycznych i biur podróży z Polski i Słowacji. Podczas spotkania eksperci zwracali uwagę na współpracę w dziedzinie turystyki. Wspólnie łatwiej osiągnąć zamierzone cele.
My proponujemy tą integrację pod marką karpacką, żeby po prostu robić to wspólnie. Na czym wszystkim zależy, czy przyciągać turystów, zarabiać pieniądze, ściągać inwestorów, promować siebie bardzo skutecznie nie tylko w kraju czy w krajach karpackich, ale przede wszystkim w Europie i na świecie. I to jest, myślę, bardzo ważna cegiełka, którą będzie można wykorzystać w budowie tej konstrukcji pod nazwą Marka Karpacka, gdzie tak naprawdę końcowymi beneficjentami byli ci wszyscy, którzy dzisiaj z zainteresowaniem słuchali tych wykładów, tych prezentacji.
Okazuje się, że nasz region ma najwięcej w Polsce zarejestrowanych produktów regionalnych, ponad 130.
Tą liczbą, tą atrakcyjnością kulturową, to powinniśmy chyba jeszcze bardziej atakować rynek turystyczny, dlatego że Podkarpacie to część Karpat. Marka Karpat teraz jest mocno promowana, jest wiele pomysłów na to, żeby Karpaty jako całość wypromować no, ponadpaństwowo, prawda, czyli euroregionalnie. I tutaj no, po prostu tylko duć powietrze w żagle.
Wciąż jednak brakuje współpracy pomiędzy producentami, którzy zarejestrowali regionalne produkty.
Tutaj nie ma innej drogi jak wspólne działanie, bo to i produkcja, i sprzedaż, i promocja, później inwestowanie w tą markę, bo to jest bardzo ważne, żeby to latami utrzymywać. I to jest zawsze problem, no to chyba ogólnie w Polsce, prawda? Natomiast kiedy ta oferta się uatrakcyjnia, wzrasta ilościowo, no to musi być to działanie zespołowe. Ludzie muszą o sobie wiedzieć, uzupełniać te oferty i wtedy to musi działać.
Wszyscy powoli zaczynają widzieć konieczność współpracy i to, że samodzielnie na rynku nie są w stanie dużo wygrać i że trzeba jakoś łączyć siły. I to już jest Krok w dobrą stronę, bo to uświadamia, że no, musimy się dogadać. Jak nam to pójdzie, no to zależy od różnych innych czynników, no ale jak już ludzie chcą, no to może się uda.
Konferencja odbyła się w ramach projektu, jaki realizuje powiat jasielski wspólnie ze Słowacją. Goście z zagranicy wymieniali się swoimi spostrzeżeniami na temat wypromowania lokalnego produktu.
Ja myslím, že najväčší problém je pritiahnuť, prilákať toho turistu, návštevníka a udržať ho aspoň jednu, dve noci v danej lokalite a aby sa vrátil potom naspäť, to je najväčšia devíza.
Uważam, że najtrudniej jest pozyskać turystę i zachęcić go do pozostania na kilka dni. W naszym kraju dokucza nam też biurokracja. Kolejna konferencja z tego cyklu odbędzie się w kwietniu i będzie poświęcona przedsiębiorczości i sprzedaży produktów turystycznych regionu. Portrety kobiet. Pod takim hasłem odbyła się konferencja w Sanoku. Rozmawiano m.in. o bardzo ważnej roli kobiet w życiu rodzinnym, społecznym, a także politycznym. Konferencję zorganizował Zarząd Powiatowy PSL w Sanoku z okazji Dnia Kobiet. A była to okazja nie tylko do świętowania, ale także do zwrócenia uwagi na problemy, z jakimi kobiety zmagają się na co dzień. W spotkaniu uczestniczył minister pracy i polityki społecznej Władysław Kosiniak-Kamysz, który podkreślał dużą rolę, jaką w życiu społecznym i politycznym pełnią kobiety.
One są niezwykle ważne, nie tylko w rodzinie. To nasze tradycyjne podejście bardzo fajne, bardzo dobre, ale ono też się zmienia i otwiera przestrzeń dla kobiet w życiu społecznym, w życiu politycznym i my mężczyźni musimy to wspomagać.
Bardzo skrupulatne, łagodzące obyczaje, merytoryczne, obowiązkowe. To tylko część komplementów, jakimi panowie obdarzali kobiety.
Pokazują, że są zdeterminowane, są coraz bardziej zaradne, coraz bardziej odpowiedzialne. Kobiety nie tylko dzisiaj chcą być matkami, nie tylko chcą zajmować się domem, ale chcą też realizować siebie i to naturalna rzecz.
A same panie poruszały kwestie stereotypów, sztywnego podziału na zawody męskie i kobiece, przeszkód, jakie napotykają w pracy zawodowej.
Nasza rola, nasze miejsce w życiu politycznym jest zupełnie inne. Niemniej jednak jest to miejsce, które w dalszym ciągu wymaga starań o lepsze.
Rozmawiano także o zdrowiu, o tym, jak ważne są badania profilaktyczne.
Chcemy też pokazać, że tak naprawdę co nas nie zabije, to nas wzmocni, że nawet po chorobie nowotworowej po prostu życie dalej się toczy, jesteśmy bardziej otwarte, bardziej silniejsze, więcej możemy zrobić, więcej przeszkód pokonać. I przede wszystkim chodzi o zachęcenie, żeby pamiętać o swoim zdrowiu, o zdrowiu bliskich.
Konferencja połączona była także z charytatywną zbiórką funduszy na dalsze leczenie chorego Miłosza Marszałka z Beska.
Po raz drugi w historii klubu sanoccy hokeiści awansowali do finału Mistrzostw Polski. W decydującym meczu zespół Ciarko PBS pokonał JKH Jastrzębie 4-0. Rywalizację play-off sanoczanie wygrali 4-1.
Finałowym rywalem Sanoczan będzie GKS Tychy albo Aksam Unia Oświęcim. Pierwszy mecz finału już w najbliższy poniedziałek.
To wszystko w tym serwisie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.